Yo, siemanko, z tej strony Fabinho Pros i dziś nagrywamy poradnik. Subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę i dzwoncie dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Jak widzicie, jak chcecie zrobić Skyblock, to na 1.14.4, nie, to proszę, patrz, tu stwórz nowy świat, usuwamy nazwę, na kreatywny, więcej opcji świata, wyłącz, generuj struktury, wyłącz i typ świata domyślny, dostosuj i teraz szablon. I bierzemy pustynia, użyj i usuwamy wszystko oprócz piasku. I teraz w szablony i wszystko prawie usuwamy oprócz sand, a ósemkę zmieniamy na jedynkę. O, i użyj szablonu i gotowe, stwórz. O. Teraz poczekajmy, aż się wygeneruje. I zobaczcie. I zobaczycie. Ojojoj. No co tak długo? Dobra. Widzicie tu? Nie wiem, na przykład sobie tu sobie normalna pustynia, nie? I musicie, o, i to wszystko się zapada. No, ale to będzie bardzo, bardzo długo, więc teraz będę kończył filmik, nie? Więc dziękuję za oglądanie, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę i dzwoncie dzwoneczkiem. Pa!